Siemandero. Trzeci film dzisiaj z tej serii. Nie martwcie się, mam nadzieję, że was nie zanudzam, ale lepiej więcej filmów według mnie, jak jeżeli jest o czym mówić, jak jeden filmik raz, raz w tygodniu, nie? Czy coś. Mam nadzieję, że to zawsze będzie dla was jakaś rozrywka i zawsze wam trochę czasu zejdzie, jeżeli interesuje was ta różnorodność rowerów, które mieliśmy. I może trochę bardziej nas zrozumiecie odnośnie naszych wypowiedzi i naszych po prostu doświadczeń i, i przeżyć związanymi z rowerami. I może dlaczego tak bardzo naciskamy na rowery używane, a nie na, na rowery nowe ze sklepu, bo jak sami widzicie, rowery, które mamy, które tutaj mieliśmy, przepraszam, które pokazujemy wam, to były wszystkie naprawdę bardzo dobrym stanie i nic im nie brakowało, żeby je normalnie użytkować jeszcze przez kilka lat. Oczywiście dbając o nie. Dobra, no teraz wam powiem właśnie o rowerze elektrycznym. To jest mój ostatni rower elektryczny, który, którego dokumentowałem z uwagi na to, że wcześniej jeszcze miałem trzy rowery elektryczne i tych rowerów nie nagrywałem, tak jak mówiłem, trzy albo cztery nawet i to był piąty. I tych rowerów nie nagrywałem jakoś, jakoś nie byłem wtedy taki, wiecie, nastawiony na, na YouTube'a, na nagrywanie. Nie robiłem jakoś tak zdjęć, wiecie, nie, nie podchodziłem tak do tematu. Teraz żałuję, no ale nieważne, byłoby też o czym pogadać. Skupmy się na tym, co jest. Co to jest? Czyli tak. Giant Twist Go Double. Rozmiar M ramy. Oryginalne giantowskie sakwy, z takimi go kupiłem. Siodełko Bontragera, amorek pod dupą, amorek z przodu, z przodu V-brake'i, z tyłu normalnie hamulec rolkowy, oświetlenie automatyczne z baterii, silnik z przodu, dwieście pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści pięć watów Sanyo, nawet nie dwieście pięćdziesiąt, i dwie baterie po każdej w sakwie. W zasadzie to baterie, słuchajcie, tutaj były montowane do ramy, do bagażnika, tak trochę wchodziły i na to się zakładało sakwy i ta, powiedzmy, że ta bateria była chroniona przed deszczem, przed zimnem w tych sakwach. Też nikt nie widział tej baterii. Oczywiście zamykane na kluczyk. I do tego, co wam powiem, było trochę miejsca, trochę ograniczało z tej sakwy, ale jeszcze i tak te sakwy były pojemne, dosyć duże. Oryginalne giantowe sakwy. Plus tutaj były bardzo płaskie i szerokie, więc tutaj można było standardowo postawić, słuchajcie, kratę piwa, jakąś skrzynkę, e, czy nawet w sklepie wziąć karton i, wiecie, gumką go związać, jakieś tutaj zakupy powkładać, koszyk, e, bo to wszystko było stabilne, bo te sakwy były naprawdę szerokie i, i dosyć twarde. No i oczywiście tutaj Abusa Lock, e, wielka podkowa. Dobra, no to zobaczymy, co jest dalej. Ja dołożyłem tutaj takie na bidon, żeby sobie wsadzić trzymadełko i, i lusterko, bo żeby widzieć, jak jakiś debil znowu na skuterze po ścieżce zapierdziela i trąbi mi z tyłu, żebym zjeżdżał. No, tak się prezentuje ten rowerek. Złoto-srebrny kolor. E, co wam powiem? Bardzo ładna osłona łańcucha. Oczywiście widać tu emeczka. E, Poprawny. Wymieniłem tutaj oponę na Marathon Extreme z przodu. To już mówiłem w, w ostatnim jakimś filmiku ze wczoraj. E, z bardziej agresywnym bieżnikiem, bo, bo tutaj była Schwalbe Energizer i oponka i to, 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 to w ogóle w większości mi się ślizgała ta opona, jak silnik startował. Wiecie, jakiś piasek, jakiś deszcz. E, w ogóle nie było, nie było trzymania w tej oponie. To, to jest jakieś, to jest jakieś, to nawet niebezpieczne było, słuchajcie, pomijając wszystko. No, tutaj mostek regulowany, wiadomo, w większości tych kos jest regulowany. E, Amor, nie wiadomo jaki, albo Giantowy, albo Suntoura. Bez żadnej regulacji, Amor bardzo twardy, praktycznie nieodczuwalna była jego praca. W ogóle dla mnie rzucało jak szmatą na tym rowerze. To był też między innymi jeden powód główny, dla którego ten rower sprzedałem, bo już po prostu po pewnym czasie no, nie mogłem wytrzymać tych uderzeń, tych wstrząsów. Z jednej strony tu są do dupy drogi na Westlandzie, to jest jedno. Natomiast z drugiej strony, jeżeli rower jest, wiecie, ma wygodne siodełko, ma niby pseudo dwa amory, opony też już nawet, nawet słuchajcie, ciśnienie w oponach spuściłem trochę, żeby, żeby nawet te opony coś kompensowały. Nic. Nic, nic to nie dało, po prostu ten rower jak ping-pong podskakiwał. No już po pewnym czasie było to dla mnie męczące. Już i bolała mnie dupa, i plecy, i, i ręce, i wszystko. No wiem, wiem, powiecie, to niemożliwe, to niemożliwe. Nie wiem, słuchajcie, amor był albo fabrycznie tak była twarda sprężyna, albo geometria ramy była taka, że po prostu wszystkie wstrząsy szły na kierownicę czy na siodełko. Nie wiem, nie wnikam. Cieszę się, że już tym rowerem nie jeżdżę. Uff, to było straszne. Ale z wyglądu piękny. No w stanie idealnym, nie? No, bez rysy praktycznie, bez niczego. Tutaj jeszcze lornetka, tu są te sakwy. Bo lornetka jeździliśmy na... No właśnie tam na Hoek van Holland oglądaliśmy te, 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 te wielkie tankowce, kontenerowce, wszystko. Tam różne, różne były e, statki. Dobra, dalej. No, jak widać. Motor Sanyo, słuchajcie, co dziwne, nawet nie, nie dwieście pięćdziesięciowatowy, tylko dwieście trzydzieści pięć watów, także, także to też porażka. No i chyba główna wada, zaraz powiem wam o bateriach, o wszystkim. Słuchajcie, główna wada e, tych rowerów, nie wiem jak jest w jakichś najnowszych elektrycznych, ale na pewno macie główną wadę, że jeżeli już baterię macie na dwie kreski, czy nawet już trzecia, trzecia kreska, dwie pierwsze wam zeszły, do połowy dobiliście baterię, to później, wiecie, spada moc, nie? Idzie mniejszy prąd, po prostu jest jakieś pseudo oszczędzanie i wtedy ewidentnie rower ciągnie słabiej. Także to, to uważam, że to, to jest, to jest porażka takie ustawienie w tych, w tych rowerach elektrycznych, że wraz ze spadkiem po prostu mocy, no wiecie, jak ja nagrywam tutaj aparatem i mam ostatnią kreskę, miga mi bateria, to z Full H D rozdzielczości ten aparat mi nie przechodzi na S D, prawda? Tylko ciągnie, dopóki mu się bateria skończy. I T P i T D. No także, także to, to jest, to jest dla mnie po prostu idiotyzm. No. A tutaj byliśmy, tu jest takie rancho fajne, westernowe, tu mają takie wielkie krowy z Teksasu, ale to jak, jak te krowy wyjdą latem, to wam pokażę. Na razie są schowane. Dobra, rower jak rower.
O, tutaj Aga stoi znowu i tutaj ma... E, co to są? Indyki. Tak. No a tutaj chyba wtedy właśnie jechaliśmy na, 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 na to Scheveningen. No piękna pogoda była. A tutaj bardziej zobaczycie, jest lusterko. E, Bitwinowe lusterko, chyba za cztery euro. Bardzo fajne lusterko. Wszystko w nim widać. Dzwonek zintegrowany. To jest oryginalny dzwonek giantowy. No i tutaj jest ten Ride Control, komputer, który się oczywiście zdejmuje. No, zaraz wam tutaj powiem o tym. To też bardzo fajny koszyk na bidon. Można było go sobie w różnych miejscach przymocować. No macie osiem speed, Shimano Nexus Standard. O, no i tak się ładnie ten rower <clears throat> prezentował. No bardzo ładny, no poza tym, że z jazdą był dramat. No z tyłu była taka opona, też Vredestein Flex Superior, na której też bieżnika to było, no jak widzicie, praktycznie mało. I to też rzucało tym rowerem wcześniej. Później wymieniłem opony, było trochę lepiej, ale, ale to nie było to. Hybrydowy motor. Powiedziałem wam wtedy też, jak wymieniałem oponę, że, że tutaj nie, nie było wtyczki, żeby rozłączyć y, ten kabel do motoru. I naprawdę się nagimnastykowałem, żeby, żeby wymienić oponę i te kable się nie plątały. To, to, to jest też porażka. Y, to jest ta właśnie oponka. Też ją kupiłem za chyba dziesięć euro, Double Defense, Marathon Extreme. Fajna, fajna, agresywna opona, dobrze robiła w piasku, w deszczu, wiecie, na ścieżkach, natomiast jednak napęd na przód, ta opona się lepiej wgryzała i tak po miesiącu, dwóch jazdy, no widziałem już naprawdę duże zużycie tej opony, nie? Tam już po prostu z dwa milimetry z mięsa zeszło. Że no ona by na rok wytrzymała, nie więcej. No niestety taka specyfika, jak, jak silnik wam ciągnie oponę, czasem się opona, wiecie, uślizguje, no to się opona zdziera. Mimo woli. Duża masa, no wszystko robiło swoje. O, Abusa oryginalny, oryginalna podkowa była. Ale niestety minus taki, jeden klucz do blokady, jeden klucz tylko do, do baterii. Gościu nie miał drugiego zestawu. Jeszcze wam nie powiedziałem, rower, on wystawił tego Gianta dwa lata temu jakoś za czterysta osiemdziesiąt pięć euro. Przyjechałem, to jakiś Marokańczyk bądź jakiś Turek sprzedawał, starszy pan. Za czterysta dwadzieścia euro się zgodził nam sprzedać ten rower. Chyba mu się śpieszyło. Dwie baterie i ładowarka oczywiście. To już jest najwyższy model tego, tego roweru, bo jeszcze są Go, Go Single, to jest z jedną baterią, ale z jedną baterią to wam nie polecam.
No, siodełko też piękne, nowiutkie Bontragera, w sensie nowiutkie, no nie zajechane. O, tu jest ten komputer. Mało widać, bo jest słońce. Tutaj macie wybór baterii. Lewa, prawa, przełącznik, wskaźnik, na której baterii jedziecie, O D O, czas, jeszcze kilka ustawień, EcoSport Normal i włączacie sobie oświetlonko. I tyle. I cała filozofia tego, tego licznika. O, taka fajna opona szeroka. LEDowa lampka z baterii. No, mniej więcej widzicie, jakie te sakwy były duże. Tutaj trochę, trochę z tego zabierała bateria, ale tylko po środku tej sakwy. Tutaj macie Lion Battery Technology. Tu jest ten Nexus cały. No, jedziemy dalej. Taki bieżnik. Agresywny, fajny. Fajna opona ogólnie, bardzo polecam. Dobra, to tyle chyba z tego Gianta. Tutaj jest Batavus, ten, którym byliśmy też na Scheveningen, co Aga przy nim stała. Też taki był brudny napęd, wszystko, ale naprawdę w bardzo dobrym stanie. Na Acerze. Ten rower kosztował yy, Human Comfort Batavus. Ten rower kosztował trzydzieści pięć euro. Yy, jedyny problem, jaki on miał, to po pierwsze, że już był nieużywany i był trochę przyrdzewiały, tam hamulce trzeba było poregulować. Miał trochę kiepskie opony i słuchajcie, stał gdzieś długo pod chmurką i jak są kółeczka w tylnej przerzutce, to tam się zastał łańcuch i wiecie, i rdza podeszła i jak się chciałem zrobić jazdę testową, to przerzutkę naciągał z tyłu i nie dał, wiecie, nie układał się, nie układał się na kółkach, bo był przyrdzewiały. No to wiadomo, W D czterdzieści spsikałem, poruszałem go łapką w domu, jak go już kupiliśmy. No i wszystko było w porządku. Umyłem rower, tak żeby bez najmniejszych problemów. Rower się sprzedał. O, siodełko San Marco. Widzicie, rdza taka na, na sztycy. Siodełko bardzo fajne, wygodne. E, rower się sprzedał za sto dziesięć euro. Włożyłem opony, ale opony miałem, to mi wyszły gratis. No czyli powiedzmy moja praca pięćdziesiąt euro. No znowu sześćdziesiąt siedemdziesiąt euro do przodu. Nie są to jakieś, wiecie, duże pieniądze, ale... Ale jak się... Koszyk też miałem, którego już nie potrzebowałem, ale jak sobie tak złożycie ziarnko do ziarnka, no to jednak zrobi się z tego kasa, co nie? Jeżeli, jeżeli tym się zajmujecie, jeżeli flipujecie te rowery często. Proszę. Schwalbe, maraton też opona z przodu, fajniutka, z tyłu też maraton, oponka, wymienione wszystko. W świetnym stanie. O, tutaj ten dziancik znowu piękny. Komputerek.
Za dużo zdjęć. O, tutaj macie flamingi. Tak, prawdziwe flamingi. <laughs> Różowe, jak w Miami Vice. O, tutaj, tutaj już były te zdjęcia do sprzedaży tego Batavusa. Też bardzo fajny rower. O, tutaj macie Schwalbe Mondial, oponka. No, z przodu, fajna. Też to zamontowałem. Nóżka była. Nóżka z bardzo fajną tutaj regulacją. Z tyłu był przycisk i to czarne regulowało się góra-dół, żeby sobie ustawić kąt e, rowerku. Kąt pochylenia nóżki. Nilux, koszyk, koszyk odpinany oczywiście. O, z tyłu oponka, tyle mięsa, maraton. No, co wam powiem, fajny rower. E, kupił to jakiś facet dla, dla swojej kobiety, żony. E, myślę, że ona na pewno, o i sakwy, zajebiste sakwy. Myślę, że ona po dziś dzień jeszcze tym, o, tym rowerem. E, sakwy kupiliśmy w, Kringl-, w Kringloopie za pięć euro. Myślę, że ona tym rowerem jeszcze, jeszcze jeździ. E, no. Ładne, oryginalne rączki z podparciem. E, regulowany tutaj mostek. Naprawdę nic tutaj, nic tutaj nie brakowało w tym, e, w tym rowerze. E, lampkę kupiłem. Lampkę z Actiona kupiłem. Tutaj jest na guziczek, włączana na, na chyba dwa trzy paluszki. E, także, bo tutaj nie było oświetlenia chyba, e, z tego co pamiętam, to było z Dynama. Oświetlenie, wypieprzyłem to stare Dynamo. E, tu jeszcze było fajne, bo były klocki e, trzykolorowe e, o trzech fakturach. Bardzo dobre klocki w V-brake'i były tutaj założone. Także to też hamowało świetnie. No, ta, taka oponka z przodu. No, no ogólnie generalnie kolejny piękny rower. O, tutaj mój dziancik były. Ach, tak się świecił w słoneczku. Piękny. Dzianta sprzedałem za prawie sześć stów koleżance Agi. Także na tym dziancie dużo zarobiłem i dziewczyna wzięła, Aga pojechała do pracy, pokazała, dziewczyna się przejechała. Mówi, o kurde, ja dziesięć kilometrów codziennie dojeżdżam pod wiatr i w ogóle to ten rower sam jeździ. No, no i jeździ nim po dziś dzień. Nie narzeka. A, no jeszcze co wam powiem. Jezus Maria, co ja tak skaczę. E, baterie. Dwie baterie. E, niestety, żeby naładować baterię, trzeba było je odkręcić e, kluczykiem, przekręcić i e, wyciągnąć z sakw, bądź je uchylić i wtedy podłączyć ładowarkę. Nie było zewnętrznego gniazda, żeby rower ładował baterię z wsadzonymi bateriami, także to jest wielki minus. Nie wiem, dlaczego oni tak zrobili. Zasięg, zasięg tych baterii. Oczywiście powiem wam tylko o trybie sport, bo nie interesuje mnie tryb eko. Nie, nie obchodzi mnie, ile ktoś, wiecie, będzie jechał w eko czy pięćset kilometrów, bo dla mnie to jest żadne wspomaganie w eko. Czy nawet w normalu. Jeżeli dołożycie tam sakwy, wiecie, ktoś więcej waży do jakiejś zakupy wody czy coś, plecak, no to, to nawet tego nie czujecie. Zwłaszcza silnik dwieście trzydzieści pięć watów, więc to też nie była jakaś szalona moc.
To powiem Wam, że w, w trybie sportowym, bez oczywiście jakichś mocnych wiatrów, nie wiadomo jakiej zimy, to około pięćdziesiąt kilometrów robił na baterii. Nigdy nie wiem, ile było na eko, nigdy nie wiem, ile było w normalu, bo mówię, nie interesowało mnie, to zawsze włączałem tryb sport. E, także plus minus sto kilometrów w trybie sport, baterie były zajebiste, no tylko że były dwie. Nie pamiętam, jaka tam była pojemność, chyba dziewięć amperogodzin, dziewięć albo dziesięć była bateria. E, powiem Wam, tylko że minus, no bo jedna ładowarka, nie? I trzeba było raz jedną baterię naładować, poczekać, ona się jakieś między rozładowana trzy a cztery godziny ładowała i drugą, no to macie osiem godzin ładowania dwóch baterii, nie? Jeżeli je wytracicie. Można było też kupić taką ładowarkę giantowską oryginalną, tylko że z rozwidleniem na, na dwie wtyczki. Wtedy naraz się ładowało dwie baterie, ale miałem to w dupie. Starałem się jeździć na jednej baterii, wyciągać i się ładować do domu, druga była naładowana, wiecie, tak na zmianę. Raz jedna, raz druga bateria. No, także, także tyle. Myślę, że, że to jest do rozważenia. Bardzo dobre zasięgi na tych bateriach. To już były baterie używane, słuchajcie. Zimą, zimą przy mrozach, bo ja go na zimę kupiłem, była, była późna jesień, to zimą przy mrozach, jak patrzyłem, jak to było zużycie, to trzydzieści pięć do czterdziestu kilometrów robił na baterii w trybie sport. Także jakieś dziesięć, dziesięć do piętnastu kilometrów mniej wychodziło przy minus tam pięciu, nie? Także to jeszcze akceptowalne. I tyle. Jedyną jeszcze wadą, jaką było, to w pewnym momencie tam wtyczka się, w środku kabelek się przerwał od, od jej wykrzyżu do ładowania, bo to było tak trochę dziwnie, dziwnie skonstruowane, trochę sztywny kabel. No to pojechałem do sklepu, kupiłem lutownicę, rozkręciłem tą wtyczkę, przylutowałem kabel, pokazywał się błąd na ładowarce, nie? Na czerwono światełko migało. No, polutowałem, sprawdziłem yy, amperom, yy, woltomierzem napięcie, wszystko czy do kabelków dochodzi, jak to wszystko jest. Polutowałem i już nie było później żadnego problemu. Normalnie baterie się ładowały, żadnych błędów yy, nie uświadczyłem. Dobra, co tutaj jest dalej? A, no i tutaj skończę na tym specu, na tym Siriusie. Muszę tutaj podłączyć zewnętrzne źródło zasilania, bo już mi kamerka padła. No i tyle, to był chyba piąty filmik.